Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiaj powrócimy do nieco zapomnianej serii, czyli przeglądu perfum z różą. Nazbierało mi się na tyle dużo perfum różanych, że podzielimy sobie tę odpowiedź na dwie części. Dzisiaj o 5 perfumach i kolejnym razem jeszcze może o 5, może więcej, może mniej, o około 5 innych zapachach różanych. Jeżeli jesteście ciekawi, co dzisiaj mamy na talerzu, to zapraszam Was do oglądania dalej. W oryginalnym tagu Nuta w odsłonach każdy zapach miał taki krótki opis, taką krótką szufladkę, więc i w tym odcinku każdy z zapachów dostanie ode mnie taką małą etykietkę, co według mnie stanowi o tym konkretnym zapachu. Pierwsza w zestawieniu róża szminkowa. Frederic Malle, czyli Lipstick Rose. To jest zapach, który już dawno powinnam poznać, bo spaja w sobie tematy, które bardzo lubię i które lubię wąchać i które lubię nosić na sobie. Czyli taką vintage szminkowość, puder, no i róże. Ten zapach nie ma specjalnych wstępów, nie ma specjalnego rozwinięcia i zakończenia. Od początku dostajemy clue zapachu, czyli taką różę podaną na sposób kosmetyczkowy, czy może raczej na sposób vintage pomadek do ust. Przy okazji ciekawostka. Wiecie, dlaczego szminki kiedyś i niektóre szminki też dzisiaj tak mocno się perfumuje? No i kiedyś to były głównie te zapachy takie pudrowo-różane. Nie wiedziałam, ale bardzo mnie to zafrapowało i postanowiłam się tego dowiedzieć. No więc szminka jako produkt składa się głównie z takich składników, które pachną bardzo mocno i niekoniecznie przyjemnie. Mowa tutaj głównie o tłuszczach, woskach i emolientach. Więc trzeba było tę szminkę zaperfumować, żeby zamaskować jej naturalny zapach. Kompozycje zapachowe szminki muszą być też kompozycjami zapachowymi, które można stosować w przemyśle spożywczym. No bo szminka jest na naszych ustach, no i przez dzień też zjada się, no czyli część tej szminki ląduje w naszym żołądku. No więc musiały to być substancje spożywcze. No a kiedyś ta paleta zapachów do wyboru była dosyć ograniczona. Wybierało się głównie pomiędzy zapachem pudru, fiołków i róż. Czyli takiego zapachu, jaki dzisiaj nam się kojarzy z takimi retro szminkami czy retro kosmetykami. Dzisiaj sytuacja się zmieniła i do wyboru mamy całą ogromną paletę zapachów, które możemy użyć w takich produktach jak na przykład szminki, Ja specjalnie szminek nie używam, bo moje usta się dość szybko wysuszają i muszę je bardzo często nawilżać. Mam szminki z Maka i te szminki z Maka na przykład pachną wanilią. Ale są też szminki, które pachną ciasteczkami. Są też szminki, których zapachu się w ogóle nie maskuje i mają taki specyficzny, niespecjalnie ładny, woskowy, tłuszczowo-woskowy zapach. A wracając już do zapachu Lipstick Rose, to na mojej skórze to przede wszystkim róża, pudrowe fiołki, puchate piżmo, no i w bazie też dochodzi taka słodka, puchata wanilia. Zapach naprawdę dobrze odzwierciedla ten zapach retro szminek czy retro kosmetyków i nawet zachowuje tą taką uroczą, lekko syntetyczną nutę, która pojawiała się w tych starszych zapachach. I nie jest to w tym przypadku żadna wada, to po prostu jest takie urocze i retro. Lipstick Rose przypomina mi zapach, który nie tak dawno wąchałam, czyli misie od Chanel. I z tym zapachem od Chanel miałam jeden problem, to znaczy właściwie dwa. Pierwszym na pewno była cena, ale drugim problemem było to, że misia pachniała dosłownie kilka godzin, a tutaj w zapachu Lipstick Rose nic takiego nie ma miejsca. To jest zapach naprawdę długo utrzymujący się na mojej skórze. Tak jak słyszycie, zapach Lipstick Rose jest perfekcyjnym kandydatem do zapachu bardzo migrenogennego. Więc jeżeli nie lubicie zapachów takich czystości, zapachów pudru, zapachów cięższych i słodkich, to absolutnie pomińcie ten zapach. To nie jest pozycja, którą musicie przewąchać w życiu, a przy okazji być może uda Wam się uniknąć migreny, bo to jest właśnie jeden z tych zapachów, który bardzo łatwo migrenę wywoła. Lipstick Rose odstręcza mnie tylko jedną rzeczą, jest to cena, bo za 50 ml trzeba zapłacić ponad 800 zł. I w ogóle dzisiaj w tym odcinku będą same perfumy drogie i niedostępne. Jakoś tak wyszło, bardzo Was przepraszam za ten zbiór perfum. Może następnym razem uda się coś bardziej dostępnego przedstawić i może trochę tańszego. Kolejny zapach to róża wytworna. Guerlain Aqua Alegoria Rosa Magnifica, czyli zapach w formie 7,5 ml próbeczki, którą dostałam od jednej z Was, za co bardzo dziękuję, bo ten zapach szalenie mi się spodobał i jak tylko pierwszy raz testowałam ten zapach na swojej skórze, to od razu rzuciłam się do internetu sprawdzić, czy perfumy są nadal dostępne.
No oczywiście, że nie są. To jest wycofany unikat już. Przyznam się szczerze, że nie siedzę dobrze w całej linii Aqua Alegoria. Po prostu dla mnie tych zapachów tam jest tak dużo, że jak sobie pomyślę, że muszę gdzieś zacząć i poznać po kolei te zapachy z tej serii Aqua Alegoria, to już mi się odechciewa i kilka próbowałam, żaden mnie nie urzekł jakoś tak specjalnie, że musiałabym go mieć u siebie. Ale Rosa Magnifica to jest naprawdę fajny zapach. To jest kolejny zapach z nutką retro, choć powstał on w roku 1999. Ale ten zapach to jest takie ciekawe połączenie, bo ten zapach pachnie w taki sposób, jakby ktoś wziął starą recepturę, taką recepturę z początku XX wieku i przerobił tę recepturę na modłę perfum przełomu lat 90. i 2000. Aqua Alegoria Rosa Magnifica to jest zapach dużo bardziej przystępny, trochę cieplejszy, bez tych takich nut lodowatych z Pleasures. Ten zapach to jest zdecydowanie zapach różany, ale róża nie występuje tutaj solo, bo oprócz róży mamy jeszcze pudrowego hiacynta. Pudrowy hiacynt to jest ta nuta, która chyba najbardziej dodaje tutaj takiego sznytu retro temu zapachowi, bo ta róża jest taka dosyć świeża, może miejscami nawet zaryzykowałabym stwierdzenie zielona. Raczej to ten hiacynt gra tutaj takie skrzypce retro i dodaje nam takiej właśnie retro atmosfery. Ten zapach ma jeszcze jedną właściwość. Nie nazwałabym tej właściwości może nutą? W każdym razie, na mnie ten zapach pachnie w taki sposób jakby lekko przybrudzony. Tak jakby w bazie tego zapachu było jakieś takie delikatnie przybrudzone, delikatnie zwierzęce piżmo, które nakłada na cały ten zapach taką woalkę delikatnego przybrudzenia, przyczernienia tego zapachu. To brzmi dziwnie, ale gdybyście powąchali ten zapach, to naprawdę czuć. I teraz zastanawiam się, czy to dlatego, że próbka ma już swoje lata, czy to dlatego, że po prostu ten zapach jest tak skonstruowany i naprawdę ten zapach powstał na bazie starej receptury i w tej starej recepturze było właśnie takie delikatnie brudniejsze piżmo. Szalenie się cieszę, że mogłam poznać te perfumy i niesamowicie jest mi przyjemnie, że pewna osoba chciała mi tę miniaturkę przesłać, bo jest to naprawdę szalenie ciekawy zapach. Taki zapach, Których się już nie robi. Kiedyś to były Aqua Allegorie, dzisiaj to już nie ma Aqua Allegorii. Nie, żartuję. Jest to zapach po prostu bardzo fajny i bardzo pode mnie. Bardzo mi się spodobał. Będę go nosić. Kategoria numer 3. Róża nie warta swojej ceny. Aedes de Venustas Amnesia Rose. To jest nowość. Nowość od marki, którą znam i cenię. Mogę tutaj wspomnieć chociażby świetne Encens Japonais, czy bardzo, bardzo dobry zapach Signature. I marka nie robi złych zapachów. To znaczy do tej pory w portfolio marki chyba nie ma zapachu słabego. Nie znam też wszystkich zapachów, bądźmy szczerzy. No i przyszła nowość. Przyszła nowa premiera Amnesia Rose. No i marka utrzymała poziom, bo to jest kolejna dobra premiera, kolejny zapach, który jest dobry, ale no właśnie, ten zapach to jest taka świeża róża. O bardzo dobrej trwałości, całkiem niezłej projekcji, tylko że zapach kosztuje powyżej 1000 zł za buteleczkę. Nie wydaje mi się, że ten zapach jest tyle wart. Róża jest tutaj różowa, dziewczęca. Trochę sobie myślałam, kiedy nosiłam ten zapach, że idzie ona w stronę mojej ulubionej róży, czyli Olfactive Studio Rose Shot. Ale jednak Rose Shot to jest taki zapach bardziej imbirowy, bardziej pikantny, tam się dzieje, tam są rzeczy. A tutaj u marki Aedes de Venustas no rzeczy nie ma, jest po prostu róża, ładna, sympatyczna, ale takie perfumy można mieć spokojnie i za 50 zł. Na podobnym pułapie cenowym jest następna marka i następny zapach, o którym chciałabym Wam powiedzieć, i to będzie kategoria numer 4, róża warta swojej ceny. Kajal Warde. To jest kolejna próbka, którą dostałam od jednej z Was. No i w tym przypadku wiemy, za co płacimy. Płacimy przede wszystkim za design flakonika, korki są przewspaniałe, no i płacimy za bardzo fajne kompozycje. Oczywiście do momentu, kiedy te kompozycje nie zostaną sklonowane przez tańsze odpowiedniki, to znaczy marki robiące tańsze odpowiedniki. Być może się już to stało, nie wiem. W każdym razie sam zapach Warde to jest zapach naprawdę dobry. I gdybym miała te 900 zł, bo mniej więcej tyle kosztuje buteleczka, to absolutnie bym tyle za ten zapach zapłaciła. Na pierwszy rzut nosa to nie jest zapach typowo różany. Róża jest tutaj tylko jednym z elementów, który mamy w takim dużym koszyku, zwanym tym zapachem, tymi perfumami. Mamy taką orzechową ziemistość, którą poznałam ostatnio jako zapach pewnego gatunku wetywerii. Mamy tutaj zapach absyntu i faktycznie absynt jest tutaj taki słodki, choć nie wiem, czy ta słodycz pochodzi od tej nuty, od tego akordu absyntowego, czy raczej tutaj właśnie słodka jest na przykład róża, bo jest tu więcej nut słodkich. W każdym razie ten absynt, ta nuta absyntu jest tutaj wyczuwalna, jest ona taka dosyć słodka, no i pachnie po prostu jak absynt, tak lekko ziołowo, lekko przestrzennie. Jest w tym zapachu puder. Może to heliotrop, może migdały, może fiołki, może wszystko naraz. Nie wiem. Mamy tutaj też słodkie balsamiczne kadzidła. Być może też do tych kadzideł dodano kapkę miodu, ale też coś takiego przestrzennie zimniejszego. To nie jest mięta. Mięta pachnie trochę inaczej, ale w spisie nut na stronie producenta znalazłam żywicę jodłową. I faktycznie to mógłby być zapach tej żywicy. Nie czuję jej na pierwszym planie, ale mogę się założyć, że w tym koszyku różnych nut mamy też paczulę. Paczula to jest tak bardzo sprytnie wkomponowana, bo nadaje ona takiej delikatnej ziemistości zapachowi, ale jednocześnie jest przykryta przez inne słodsze nuty, ale też nuty, które pachną na różnych wymiarach, więc ta paczula się tak zatraca, jej nie czuć tak bardzo mocno, czyli nie dostajemy tutaj piwnicy, nie dostajemy też tutaj czekolady albo piwnicznej czekolady, jak często pachnie paczula. Tutaj dostajemy tylko fajną paczulową bazę, która jest bardzo słabo wyczuwalna w całej kompozycji. To nie jest zapach bardzo zmienny na skórze. Na samym początku jest bardziej orzechowy, a na samym końcu jest taki bardzo ugładzony i kremowy, więc to jest tak naprawdę jedyna zmiana na mojej skórze. Ale mamy tutaj taki ogrom nut, że ja absolutnie nie jestem zła na to, że ten zapach jest taki raczej niezmienny. Bo w obrębie samego tego zapachu i tych wszystkich różnorakich nut ten zapach naprawdę dostarcza wrażeń i to wrażeń, których Wam zdecydowanie będzie wystarczająco dużo. Zapach pachnie mocno i zostawia może nie ogon, ale lekki ogonek na pewno. No i ostatnia kategoria, kategoria numer 5. Zapach, w którym na mojej skórze nie ma róży. Tym zapachem jest Jaskółka, wersja pierwsza od Alana Balewskiego. Jaskółka to jest jeden z zapachów, który powstał w ramach serii wiedźmińskiej od polskiego perfumiarza Alana Balewskiego. Jeżeli pamiętacie, to kupiłam i nadal użytkuję i nadal bardzo lubię Bez i Agrest, wersję piątą ostatnią.
Ale wspomniałam na jednym z filmików, że kurczę, fajnie byłoby przetestować resztę tych zapachów, no ale już od samego Alana ich nie kupię, bo już nie sprzedaję tych zestawów próbek, albo w ogóle nie sprzedaję perfum z tej serii, bo pracuję teraz nad innymi projektami. I odezwała się do mnie na Instagramie jedna z Was i powiedziała: Natalia, ja Ci wyślę te próbki. Ja sobie pomyślałam, no to świetnie, to poznamy jednak całą serię wiedźmińską. Jeżeli chodzi o Jaskółkę, dostałam wersję pierwszą. I to jest wersja z mojego punktu widzenia i na mojej skórze bardzo trudna. A to dlatego, że jest tam sporo piżma i to piżma, które na mojej skórze pachnie w sposób bardzo, bardzo słodki. Być może już o tym wiecie, bo często wspominam o tym na moim kanale, ale przypomnę, że moja skóra bardzo lubi się z zapachami słodkimi i orientalnymi i jeszcze bardziej podkręca orientalność i słodycz. Dzięki temu nawet jeżeli zapach jest obiektywnie słaby, to na mojej skórze, jest to zapach słodki, to na mojej skórze pachnie dobrze albo przynajmniej znośnie. Natomiast to nie zawsze jest zaleta. Kiedy już po noszeniu na sobie testowałam ten zapach na kartoniku, to faktycznie z kartonika brzmiał zupełnie inaczej, tak lżej, bardziej zbalansowanie. To piżmo nie przebijało róży, która faktycznie była na kartoniku, ale na mojej skórze ten zapach był słodko-piżmowy, ale w taki sposób wręcz obrzydliwy. Mnie się chciało wymiotować, jak siebie czułam. Jednocześnie ten zapach był piżmowy w taki sposób słodki, ale też taki słodko spocony, jakby zapach spoconej młodej osoby zwielokrotnić i zamknąć go w perfumach. Czułam tam stajnię, grzywę konia, no takie niespecjalnie nuty, którymi ja osobiście chcę pachnąć. Zapach się na mojej skórze zupełnie nie sprawdził, ale nie jest to dla mnie zaskoczenie. A to dlatego, że ostatnio testowałam pewien zapach od innego polskiego perfumiarza, czyli Kamila Bańkowskiego, La Petite Mort. I to jest taka nienachalna sugestia, nad czym teraz pracuję i o czym będzie jeden z kolejnych filmików. No i ten sam efekt wystąpił. Dużo piżma dało taki efekt takiego obrzydliwie wręcz słodkiego, fizjologicznego zapachu. To jest po prostu ta sytuacja, kiedy to, że moja skóra zwielokrotnia zapachy cięższe i słodkie, nie jest zupełnie in plus. Nadal uważam, że jest to zapach bardzo ciekawy, ale zupełnie, zupełnie nie dla mnie. Cieszę się jednak, że mogłem go na sobie przetestować. A to dzięki jednej z Was. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy znacie któryś z tych zapachów, o których dzisiaj mówiłam, i też napiszcie mi o tym, co o nich sądzicie. No i oczywiście, jeżeli ostatnio odkryliście jakiś szalenie dobry albo szalenie zły zapach różany, to też o nim wspomnijcie na dole w komentarzu, bo cały czas oczywiście zbieram zapachy różane do mojej biblioteczki zapachów różanych, którą mam w głowie. No i chętnie coś nowego przetestuję. Z perfumami różanymi mam tak, że raczej mało rzeczy mnie zaskakuje, ale też mało rozczarowuje, no bo to jest chyba tak, jak po prostu się lubi jakąś nutę. Ale jeżeli zdołacie mnie czymś zaskoczyć, no to ja jestem jak najbardziej otwarta na to zaskoczenie. A na razie się z Wami żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!